No pierwsze ma widzowie, znowu pojechałem z tatą w trasę. Na promo pojechaliśmy. Nie, promem normalnie płynęliśmy, się przespaliśmy. Spaliśmy na promie, jedliśmy, no i tego typu rzeczy. Nie. I teraz właśnie z niego wyjechaliśmy, jakoś tam jeden dzień tam byliśmy, nie? No i teraz z niego wyjechaliśmy, jesteśmy teraz na rozładunku albo z, na rozładunku chyba. I później znowu na proma popłyniemy. Sorry, że nie było odcinka w ogóle. No ale nie miałem jak nagrać, no bo mój tata ciągle tam był ze mną, nie? Ale... No. A postaram się nagrać jeszcze dzisiaj z proma albo jutro. Mm, możliwe, że dzisiaj albo jutro będzie odcinek. Yy, nie. Sorry, że dla was tak częściej nie nagrywam, no ale... No różne rzeczy są, no. I nie mam za bardzo jak za często nagrywać. I teraz mam przypał, bo strasznie mi chce się moje potrzeby zrobić. I nie wiem, gdzie jest mój tata. Sobie się... <coughs> No właśnie, kaszel mnie złapał na tym promie. Musimy jakieś leki kupić. Jak będą w ogóle, bo kaszel mnie złapał. Hmm, co ja tam miałem powiedzieć? Trochę tak się trzęsę, ale strasznie mi się chce lać. No, także to na tyle. Subujcie, łapkujcie, no i dzwoneczkujcie. Wszystko co najlepsze. Ten taki czerwony przycisk tam na dole, taką szarą łapeczkę, taki dzwoneczek jeszcze tam się wam wyświetli. Także, ale ten subik, nie, ma być szary i ta łapeczka ma być niebieska. A dzwoneczek nie wiem, jaki tam jest. Także no, bye bye.